Siemano, witam was w drugim odcinku Jak bić Immortala. Trochę plany się zmieniły, nie będę grać tylko Jetką, tylko też innymi duelistami, ponieważ ostatnio wyszły fajne zmiany. Jeżeli nie oglądaliście pierwszego odcinka, to zapraszam również do pierwszego. Chciałem tylko powiedzieć, że klipy pochodzą z mojego streama, codziennie szesnasta zero zero, widzimy się na Twitchu. Miłego oglądania. Szczerze mówiąc. Ale to chodzi dzisiaj! Ja pierdolę.
Watch out, elbow, elbow, elbow.
No właśnie, czy diament tak strzela? A tak diament strzela?
Nice.
A tak może strzela akurat, ale wygraliśmy, więc git.
Nice. Back, back, back on me.
Ja pierdolę, to są takie boty jebane. Ja pierdolę. Co jest? Halo? Czemu Dismiss się nie użył? Ja pierdolę, jak jestem dobry.
재미있었어? 이제 내 차례야.
Ja pierdolę, nie są tak chujowi.
시야를 훔쳐주지. 이쪽이야. 적군이 한 명 남았습니다. 감히 어딜?
Nice, good job. Ej, ale wyjebałem temu Feniksowi, nie?
Nice.
Ale mi wykurwił. <laughs> Ja pierdolę.
여기 총 발견.
Ja, to są boty. No to są kurwa roboty, nie? O, wow. Ja nie mam kasy aktualnie. Na, moje, na koncie aktualnie mam zero złota. Bo oni są tak chujowi, że to jest nawet kurwa poza jakąkolwiek skalą kurwa bycia chujowym, nie? Kurde, będzie mnie to widzieć. O, dobry reveal. Mogę odpuścić. Ja pierdolę, że to są takie boty. Patrzcie, zabiję go nawet w tepiaku. No mówiłem. <laughs> Uff, ale poruchałeś? No trochę, trochę kurwa ruchania było w tej grze, nie powiem, że nie. Się czuję, jakbym ostro poruchał. No i ile tych R R? trzydzieści, no to nawet więcej niż mówiłem, no.
Co to są trapy?
Backside jeden.
Zniszczył. Słyszałem, jak się niszczy coś.
A backside zabiliście?
Heaven.
Tak,
Tak.
Ja pierdolę.
A chyba był na Heavenie.
Ja muszę na czas zagrać.
Cypher ma flankę, Cypher ma flankę.
Wiem, dlatego mówię, że muszę na czas zagrać.
Nie. Nice.
Nice. Czy on tu był gdzieś?
Kill him. Nice.
Ale dobry timing złapałem jeszcze. O kurwa.
시야를 훔치겠어. 적군이 한 명 남았습니다.
Aha!
Like I have him.
No. Ja pierdolę. Myślałem, że tam dwie głowy pójdą.
Look here, Cypher, look here.
Ja pierdolę.
Nice, let's push, let's push.
Możesz sobie zobaczyć jak na trackerze, jak chcesz. Bo to jest najlepsza runda pod ulta. Trzeba pamiętać o tym, że mają mopa w C T. Jakbym tu tak na piksel? O, no było dobre, tylko... Dobra, zajebiście. Kurwa, no jej mi zajebał. Serio? Gdzie jest Sky? Ona jest awka, no. Szybko biec, biec, biec. O kurwa, siema. <laughs> O. To się nie liczy, bo skanowałem przez smoka. Kurwa, overhealet. Ja pierdolę.
There's a Vandal.
Nie wiem, czemu ta Clove nie wstała. Ale odjebałem. Ale to jest taki zwierzak. Ja, nam idzie. Nice, thanks for game. Wale odpalam. No to osiemnaście, spoko. Więcej?
눈을 가려주지.
Nice. Chcesz gdzieś smoka?
Ta, możesz tu dać.
Nie wiem, gdzie masz. Nice. Nice.
Dobra.
Nice. Zjechał. Właśnie.
Kurwa. Spamiłem to. Dobra, zajebiście, dał mi heal, ale zintował.
눈을 가려주지.
Powinien mieć geja. Nie, nice.
Coś miał. O kurwa.
N B A. Not sure. But maybe C?
시야를 훔쳐주지.
Kurwa, no co tu się dzieje?
스파이크가 C 지점에 떨어졌습니다.
O kurde, bo... Nice, jeszcze jeden tam jest.
Wiem.
Nice.
적군이 한 명 남았습니다.
Pięknie. O.
Ja pierdolę. Wie... Jakby wiedziałem, że on tam będzie, ale nie wiedziałem, że się przytulimy, kurwa. Dobra, ważne, że heala złapałem.
Nie! Dobra, myślałem, że nie ubijesz. <laughs> Nice.
Hm. Ej, ale kurwa nie wiem, jakoś tak mi kule dziwnie poszły, że nie widziałem ich w ogóle, jak lecą.
Uh, two behind, two behind, minus one hundred uh, sniper. Chłopak minus sto. Side. Side last.
Five. Nice.
Nice, stary.
Thanks.
Good job.
Tak. Dobrze było. Proszę się.
Jak kuźwa w dwójkę grają. Ja pierdzielę.
Kurwa.
적군이 한 명 남았습니다.
Nice. A spieprzę tam, nawet go nie widziałem.
Drop był.
Jeden linki. Heaven jeszcze.
No wiem.
Jest one. One C. Behind doors. Daj go, tutaj jest. Nice.
No i tak się kurwa gra, D jeden kurwa zero ileś K D.
Nice.
Kurwa, ja nawet wiem, w jakim timingu on wychyli, nie? O.
O, trójka jeszcze jest. Nice. Tomorrow. Everyone will be. Planting. Gdzieś tutaj raczej. Właśnie.
Kurwa.
On był...
Kurwa, no chciałem... Take up on heaven, nice, good job guys. Nice. Ja pierdolę, ale pojeba.
Wow.
Ale głównie tam nic nie robię, no siedemnaście.
Kuźwa. Polakami graliśmy w ogóle.